Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster,
No to przedstawiam wam serwer Metina Medival M T dwa. No, tutaj od razu na początku dostajemy konia. Tutaj wyposażenie plus dziewięć, wszyściutko. Mamy tutaj, o, dostajemy pierścień teleportacji, ten konia wojskowego od razu, nieskończoną pelerynkę męstwa i no, ogólnie zaczynamy grę. Tutaj potki. No tutaj jest Martin, zaraz go ubijemy, tylko najpierw nabijemy jakiś level. No to bierzemy spota, o, proszę. Pięknie wszystko tutaj nawala, o, szybciutko levele nabija jak szalony wręcz. Dzięki akurat wyposażeniu plus dziewięć to nie ma żadnego problemu z zabijaniem tych yy, zwierząt, czy to wilków. No, tak samo nie ma też żadnego problemu przy ubijaniu Metina, ponieważ tutaj jest zwiększony ten damage już dzięki tym rzeczom plus dziewięć. Inaczej to jest jak na P L-u. O, proszę, tutaj szybciutko Metin pada. A dopiero jednego spota ubiliśmy. A no już nie mam żadnych problemów z biciem Metinów. No. Ogólnie to jest y, typ serwera easy. A na początku tutaj leci exp jak na forfanie po prostu. Ale zajebisty, zaglebisty serwer, nie pogada. No to jeszcze jednego spota przywołam, dobiję ten dziesiąty level. Choć nie muszę, ale sobie dobiję, bo lubię wbijać levele. No tutaj widzicie, wypadają różne przedmioty, no ale ja ich nie zbieram, nie są mi potrzebne. Coś mam inne konto. Tutaj. O, wbiłem, o, nawet aż za dużo, jedenasty wbiłem. <laughs> Teraz szybko idziemy do tego, do trenera mocy duchowej, nie, ciała, bo będziemy wbijać Bodiego. Akurat uwielbiam grać Bodim. Nie wiem, na każdym serwerze, na którym gram, to po prostu zaczynam Bodim grać. Ludzie stoją sobie. Tutaj trener mocy ciała. Tak, tutaj chcę, rozpocznij. O, dziesięć punktów. Ale nic nie będę klikał, bo nie potrzeba. Bo wystarczy podejść do kapitana, a on daje już wszystkie skille na P. No, tak. Tylko, no, sobie Berserka wezmę na G jeden, bo też można sobie wziąć na ciało, ale ja jestem bodym, więc biorę Berserka na G jeden. Ogólnie to jest punkt, on umie lepsza K D, to jest duch Sury. Jak się nie mylę, to on po prostu teleportuje na mapę chyba sto osiemdziesiątego któregoś levela. Tutaj jest zabójczy zdrajca, u niego kupujemy kamieni duszy, które są plus cztery. Na serwerze jest maksymalnie plus sześć, ale ich się nie opłaca ulepszać, ponieważ możemy dosyć łatwo, szybkim sposobem z metinów wydrobić te kamienie, więc nie opłaca się ich nawet ulepszać. Tutaj mamy różne inne rzeczy, ulepszacze, tutaj marmury, te błogosławieństwa, tutaj wzmianki, zaczarowania, buty. Nie wiem, ktoś pelerynkę zgubił. Fasolka zen, marmury, maska uczuć. Tutaj różne, o, pieczęć głodnego wilka, pierścień antyexpo, bryłę złota. No i też jakby ktoś zgubił pierścień teleportacji. Jeszcze mamy do biologa, bo akurat tutaj wbijając levele, potrzeba po prostu robić tego biologa, ponieważ jeżeli się nie ma innych kont, to jest trudno się utrzymać z kasą. Nawet gdy powstawał ten serwer, to ludzie płakali, bo że po prostu nie mają pieniędzy na poty, żeby zwiększyć drop. Ale tutaj jeżeli ktoś pomyśli, można łatwo i szybko zrobić pieniądze, robiąc biologa. Tutaj z niego, o, tutaj różne przedmioty są potrzebne do biologa. O, z niego, z biologa wytr-, kasa, jakieś tam, kurde, jakaś kasa, przedmioty do ekwipunku, no i też jakieś tam punkty statusu, nie statusu, jakieś tam punkty, nie wiem jak one się dokładnie nazywają. Tutaj można różne książki się nauczyć, ale ja się <laughs> nie uczę z tego. Tutaj fryzury można sobie kupić na wojownika. Yy, po pięćset K K, yy, przepraszam, pięćset K. Tutaj na ninja. Tylko nie wiem czemu tutaj na kobietę są tylko. Tak samo jest przy fryzurach na chyba szamana, że kobiety są. Tutaj o, widać wszystkie są na surę. Tu męskie, tutaj akurat szaman. Jako kobieta tylko. No ale za to w I S-ie można kupić normalny już. To jest handlarz zbrojami, no dodany taki N P C.
On dodaje tutaj Ekuna. pięćdziesiąty czwarty i sześćdziesiąty pierwszy level. To można łatwo ulepszyć. Przy ulepszaniu plus o, chyba siedem trzeba białą perłę, plus osiem niebieską, plus dziewięć. To jest czerwona jedna potrzebna. Bardzo łatwo się ulepsza. I tutaj jest sklep, można sobie kupić. No tutaj, no, no to jest akurat niepotrzebne. Tutaj różne potki, łezki, yy, znaczy łezki, rosy, wody. Tutaj mamy też yy, pustą butelkę, yy, szpulę jedwabiu do zrobienia sobie sklepiku. Mamy autopoty, które też dropią na mapach chyba dziewięć dziewięć do ekspienia. Już powyżej. Tu mamy kowala. Aha, jeszcze u handlarki. Mamy wymiany, wymiany dodań. No, ale niestety ja nie mam jeszcze żadnych zmianek plus sześć, siedem, nie? Tutaj jest kowal. To tutaj u niego nic się nie opłaca ulepszać, to jest starsza pani. Tutaj można wziąć ślub, prezentować punkty umiejętności, w ogóle duperele. Z tyłu jest Uriel. O, tutaj mamy strażnika miejskiego. No właśnie, czasami ktoś robi biologa i nie wie, gdzie po prostu się go znajduje. On jest tutaj po prostu schowany. On właśnie, on tutaj nam daje te lepsze rzeczy. Jak zrobimy biologa, to tam każe nam do niego iść. No i to chyba to wszystko pokazałem, co mogłem pokazać na tym serwerze. No ogólnie administracja jest zawalista, cały czas ten pomagają, tutaj naprawiają potrzebne rzeczy. Jak coś się zepsuje, to od razu oni przychodzą i naprawiają. Nie ma po prostu czegoś, żeby nie naprawili. Chętnie pomogą we wszystkim. Nawet yy, S M-y rozdają. Tak, rozdają różne robione konkursy. Rozdają S M-y. O, tutaj. Bardzo łatwo na Redlesie dropuje się bardzo łatwo stalki, więc nie ma z tym problemu. Pieczęć lodowego Feniksa dostajemy z, z właśnie aktów, które... Pierwszy akt chyba wypada na dziewięćdziesiąty, chyba dziewiąty level. No i z pierwszego aktu dostajemy właśnie takiego, taką pieczęć lodowego Feniksa, ja to wam ją pokażę. O, ona daje dwadzieścia procent do prędkości ruchu i tak oto to wygląda. Taki fajny stworek latający. Lata cały czas za nami, całe życie. No, administracja tutaj retro, Usain, Smoke, co to jest, że jest? No to, to, to ci ważniejsi, co się częściej na T S pokazują, do nich możecie pisać i ogólnie prosić o pomoc. No, tutaj szybko się te levele nabija. No, jak widzicie. No, tutaj ten Feniks cały czas nam towarzyszy. I po prostu... O, teraz sobie usiadł. O, pięknie. Chyba da się nawet zauważyć, że się szybciej biega z tym Feniksem.
Hmm. Proszę. To jest ten biolog. Łatwo tutaj sobie zrobić, o. Biolog. No, dobra. To już koniec prezent-, yy, gameplayu. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górkę. Yy, subskrybujcie. Będę dodawał różne też gameplaye z innych gier. A ja się żegnam. Trzymajcie się, ostre pozdro.